Głęboka relaksacja oparta na treningu autogennym doktora Schultza. Witaj. Daj się przyjemnie poprowadzić, a doświadczysz najgłębszych stanów głębi. I pozbędziemy się teraz zbędnych napięć z ciebie. Napięcie, stres zastąpimy relaksem i spokojem, a może wyciszeniem i odprężeniem. Tym, co będzie dla ciebie najcudowniejsze, najlepsze. Zaczniemy skanować ciało od czubka głowy i pójdziemy głębiej, w dół, aż do najdalszych palców stóp. Skanowanie ciała to będzie coś głęboko relaksującego. Poczuj, jak czoło wygładza się spokojnie, relaksuje. Odczuj gładkość czoła. Pozwól odpoczywać mięśniom oczu. Jednak potrzymaj je jeszcze chwilę otwarte, aby poznać cały proces.